No przecież tłuczę to! Co to za oszustwo? No przecież idealnie tłukę! Halo, chuju! Hej, hej widzu! Znowu walki robaków. Kurde, to już trzecia edycja i za każdym razem budzi wielkie emocje u mnie. Raz pozytywne, raz negatywne. I tym razem zobaczymy, co w tym roku Hoyo przygotowało. Bo jak się patrzy, to co roku dostajemy ten event od 3 lat. W podobnym okresie czasu. <laughs> Zobaczmy, co tym razem upichcili. No dobra, tutaj zaczynamy i co, jakiś, nie wiem, przerywnik, jakaś rozmowa czy coś? Nie, od razu nas wrzuca do eventu, czy... A, no samouczka. A, i to jeszcze takiego irytującego samouczka. <laughs> Jakbym powiedział, no taki starlane'owy, że nie możesz zrobić sam tego, nie możesz sam się tego nauczyć. Powiem to tak, widzieliśmy już tak dużo razy ten event, że no... <laughs> To jest, powiem tak, ten samouczek uważam, że nie powinien być. Fajnie, że nie było wprowadzenia żadnego gadania co do tego eventu, ale jednak. <laughs> Że no ten tutorial to był dramat. <laughs> O, patrzcie, jednak ktoś tutaj jest. O, i jednak można zagadać, jest jakiś tam wstępniak, tylko dziwne, że mi nie zaliczyło, nie załapało, jak się tutaj teleportowałem. <laughs> Mhm. Czemu ich tak przeniosło? <laughs> I powiem wam, że te mechaniczne to już powalone są. <laughs> Przyjdzie głoba i wam zniszczy te wszystkie robale. On ma opę robala, jeśli dobrze pamiętam. Krabąszcza, chrząszcza, czy co to jest. No dobra, przejdźmy do starcia. Dobra, jeszcze tutaj będą nam tutoriale gadali, naprawdę. <laughs> To nie o to chodzi, chcesz zagrać swoim chrząszczem. Ale powiem wam, że to już jest trochę przesada. Możemy latać nim, atakować. Jeszcze walczymy z Hilucianem. W tym tempie to niedługo będziemy walczyli, no nie wiem, z weekly bossami jakimś. Ej, jak to się dziwnie kieruje. Ja widziałem, że mam w głowę uderzyć, a to się ciężko. On nie ma takiego doskoku jak tamten poprzedni w poprzednich wersjach, jak lata. A, do maksa to ile polecę? Ale poleciałem. <laughs> A ciężko jest, żeby uderzyć w locie. Mogę go po kostkach pogryźć? On bardzo mało zadaje. Masz w głowę. Nie dostał. <laughs> Aha, czyli tak naprawdę musimy bardziej używać mechaniki, jak latamy, żeby zadać jak najwięcej obrażeń, bo po kostkach mało co gryziemy. <laughs> Ogólnie widziałem, że w tym trybie można grać koopowo. Nie wiem, jak ma to wyglądać koopowo, ale może wyglądać śmiesznie. No przecież trafiam go w głowę, czemu tak mało? Powinien crita dostać. <laughs> No to jest dziwna mechanika. <laughs> Niby powinienem dostać, ale on też nie dostaje. Znaczy dostaje więcej niż ja na pewno. Wow! <laughs> Poczułem się jak piłka baseballowa w tej chwili. <laughs> Idealnie wpadłem pod jego kij. Dobra, znowu. Słaby punkt głowa. Ojej. No biję go po głowie, co jest? No przecież... O, dobra. <laughs> Spamujemy. To jest klucz do sukcesu. Masz buzi. A to był speedrun. <laughs> Ej, ale to tak każdego można ograć. Cały czas w locie i cały czas bijemy i spamujemy. Byle tylko nie opaść. No masz! Nie!
<laughs> No zgłupię co robię, ale działa. Jak działa, to dobrze. <laughs> Jeszcze raz. No zrobił, ej. Zrobił unik. Kucnął. To i tak mu nic nie pomogło. <laughs> Aha, no tak. Mechaniczny żuk i abys. Co może pójść nie tak? No ale tak jak mówię, wystarczy... O kurde, tu już nie mogę spamować, bo może mnie strącić. Sądziłem. O, słaby punkt. Boink. <laughs> Ej, zniszczyliśmy mu tarczę i upadł. No nie, nie wstawaj, masz. Ej, no czemu mój nie złapał? Czasami nie łapie od razu. Trzeba poczekać, aż się skończy animacja. Ała, dostałem przecież od... Znaczy dostałem, ale unik zrobiłem. Najwidoczniej złapał mnie za czółko. No właśnie, jak teraz polecę za daleko, mogę polecieć za niego? Nie. Myślałem, że się da. Dobra, bijemy go po kostkach. A masz. <laughs> A masz, po kostkach, a masz. <laughs> Taki mały żuczek, a tyle bije? A masz. Kurde, ten ma już cięższe ataki. Muszę uważać, ła! <laughs> Nie no, nie ma cięższych, po prostu ja robię faile. To takie porządne, dobra i znowu. I powtarzamy rytynę po kostkach. I tak tylko połowę, żeby jak najwięcej obrażeń zadać, żeby go złapać tym czułkiem, <laughs> rogiem, <laughs> czy czymś takim. Nie wiem, to jest naprawdę szybkie, 30 sekund. Powiem tak, dłużej jest tak naprawdę przeskakiwanie między poziomami czy coś takiego, niż kurde walka z nimi trwa. Pewnie dłużej będę nagrody zbierał z tego eventu niż wszystkie walki. <laughs> Czekaj, zadałem mu 0. Ojej, jestem za nisko. O, no, co jest? Jestem zbyt blisko jego, nie mogę mu nic zrobić. Oho, po mnie. A nie, jednak nie. Myślałem, że jak to skastuję do końca, to będzie jakiś potężny atak, ale widzę, że on to nie był potężny atak. No, no przecież tłuczę to. Co to za oszustwo? No przecież idealnie tłukę. Halo, chuju. No i tu walka przydłużyła się przez to, że coś nie działało. <laughs> Aha, aha. Hojo za bardzo podnosi, coś powiem wam. Tak, naprawdę. <laughs> No serio, ja uważam, że przy następnym evencie, który pojawi się za rok, to będziemy walczyli z weekly bossami, bo takie już będą potężne te nasze żuczki. No, nie uciekaj. Boisz się takiego żuczka? <laughs> Po 9 go. Niby uderzam go po głowie, ale łapię cały czas za 9, no chyba że wrogi go tłukę. No dobra, teraz go uderzyłem w garba i padł. <laughs> To jest absurdalne. Powiem tak, bez Itto ten event nie ma sensu. Fajnie, że zrobili, że możemy zagrać z kimś w kopie, z jedną osobą, dodatkowo naszym znajomym, ale nic poza tym. Dodali tylko jedną mechanikę, że możemy latać i walczymy z Hilucianami. Czemu musimy się zawsze znęcać nad Hilucianami? Nie mam pojęcia. Biedne Hiluciany. No teraz jestem na wysokości twarzy, nie wiem czemu nie zadaję obrażeń. O, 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 a! No, ale mi kombo sprzedał! Nie miałem energii. No jak ja mam to strącić? Muszę tam dobiec najpierw. Nie zdążę. No nie zdążyłem. Mi przywali... O, no nie, czekaj, zdążyłem, co? <laughs> Już podnosił jednak, nie? Dobra, po kostkach go gryziemy. A masz, a masz.
<laughs> Dobra, myślałem, że to nie zadziała, ale zadziałała? Nie trafił mnie, bo byłem na ziemi, byłem zbyt niski. On już powinien być martwy, dobra. Po kostce go, po kostkach. A, i wygramy ten pojedynek. A, masz. Tak delikatnie. Nie da się tak delikatnie. <laughs> Za jeden. Dobra, zanim jeszcze odbiorę nagrody, muszę sprawdzić jedną rzecz. Czy jest jakieś tutaj zakończenie tego questa? Czy się pojawi, nie wiem, nasz Itto, który zawsze jest przy tych eventach? To chyba jednak nie. Ach, no szkoda. Powiem tak, bez Itto ten event nie ma sensu. Powiem ci, widzu, że jestem rozczarowany. Taki event, którym zawsze pojawiał się nasz Itto. Bez niego ten event nie ma sensu. Nie ma sensu, jest po prostu smutny. Hoyo, nie postaraliście się. Gdzie mój Itto? <laughs> Powiem wam tak, to był event na 15 minut. No nie mam innego określenia na to. Nie było fajnej w ogóle story, tutaj jakieś takie pobieżne, można było z niej porozmawiać, ale od razu się nie aktywowała, jak się tu pojawiliśmy przy tym stole. Nie, trzeba było podejść. Naprawdę. Nie wypał ten event. No jeszcze dodali tą jedną mechanikę latania, jakby coś miała zmienić. <laughs> No ale tak jak mówię, te żuki z roku na rok są coraz potężniejsze. I w końcu będą bardziej opne niż nasze postacie, którym gramy. W ogóle utknąłem w konarze. <laughs> A jak wam się podobał ten event? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.